Dobra, witam ponownie, rozmawiam z Rafałem, kapitanem drużyny z Miarki. Cześć.
Cześć, witam wszystkich.
Dobra, powiedz nam, Rafał, jak ci się podoba, jak atmosfera?
E, tak więc zaczynając od dnia wczorajszego, czyli czwartku, atmosfera jest bardzo fajna. E, przyjechały na ten turniej zarówno gimnazja, jak i szkoły ponadgimnazjalne, czyli licea i technika. E, no ogólnie podsumowując to wszystko, atmosfera jest bardzo fajna, organizatorzy są mili, wszystko jest bardzo dobrze zorganizowane, nie licząc drobnych, małych technicznych wpadek i delikatnych opóźnień, ale jak wiemy, na większości turniejów zawsze coś, coś pójdzie nie tak. Ale jeżeli to wszystko podsumować, to jest wszystko ok.
Czyli atmosfera i organizacja na duży plus.
Wielki plus.
Dobra, powiedz mi, jeżeli w momencie, gdy zapisywaliście się do nas na turniej, spodziewaliście się, że będzie to na takim poziomie? Spodziewaliście się wyższego poziomu, jeśli chodzi o organizację, czy może niższego?
Jeżeli pytasz o organizację, tak? Jeżeli chodzi o organizację, to spodziewałem się ja osobiście, nie wiem jak moi koledzy, że będzie to tak troszeczkę gorzej. W sensie będą jakieś dłuższe przerwy między meczami, po prostu będzie to jakoś mniej, mniej ogarnięte, no ale, ale wyszło lepiej niż...
Super, a poziom zawodników? Oczekiwaliście takiego poziomu czy wyższego?
Szczerze mówiąc, spodziewałem się takiego poziomu, to znaczy poziom jest bardzo różny, bo niektóre drużyny prezentują nam świetny poziom, takie jak drużyny z Pszczyny albo z Forda, no a są też jakieś gimnazja, które grają trochę słabiej, ale ogólnie zakres gry jest bardzo różny, no i spodziewałem się mniej więcej.
Dobra, to w takim razie powiedz nam, a propos tego, że wspomniałeś o gimnazjach. Wczorajsze rozgrywki odbywały się na etapie, gdzie szkoły gimnazjalne grały ze szkołami gimnazjalnymi, a szkoły średnie ze średnimi. Dzisiaj w losowaniu się to wszystko wymieszało i akurat trafiliśmy tak, że każdy mecz odbywa się na etapie szkoła średnia ze szkołą gimnazjalną. Powiedz mi, czy to jest dobry pomysł, żeby to tak się odbywało?
E, To może zacznę od początku, czyli w momencie, kiedy były podzielone na cztery grupy, były dwie grupy, w których były gimnazja oraz dwie szkoły ponadgimnazjalne i uważam, że to był bardzo dobry system, bo myślę, że każda szkoła chce po prostu zagrać sobie te kilka meczy w miarę na swoim poziomie. Tak więc ta pierwsza faza turnieju, faza, turnie, faza grupowa, wyszła według mnie po prostu świetnie. Teraz ćwierćfinały, czyli jedna ósma. Uważam, że organizatorzy postąpili prawidłowo. Jeżeli zrobiliby tak, że gimnazjum grałoby na gimnazjum, to w finale mieliśmy, mielibyśmy pewny finał pomiędzy gimnazjum a liceum, a jak możemy przypatrzeć się, różnica poziomów jest trochę, jest dość duża, a chcemy chyba wszyscy tego, żeby finał był w miarę wyrównanym i ciekawym widowiskiem.
Czyli według ciebie system, gdy gimnazja grałyby dzisiaj z gimnazjami, to byłoby takie troszeczkę sztuczne wepchnięcie gimnazjum na podium.
Tak, zgadza się.
Rozumiem, cieszy mnie to. <laughs> Jesteś w sumie pierwszą osobą, która to zauważyła. I dla nas to jest niejako też nauka na przyszłe, na przyszłe lata. Powiedz mi, wy jesteście z klasy?
No, jesteśmy z różnych klas. Ja wraz z kolegą jesteśmy z klasy pierwszej A.
Trzeci kolega pierwsza C, czwarty pierwsza D i ostatni druga C.
Rozumiem, czyli górują klasy pierwsze. Czyli moje pytanie w tym momencie jest takie, jeżeli będzie następna edycja, powiedzmy jeszcze w tym roku, czy na dzień dzisiejszy już możecie zadeklarować to, że będziecie?
W stu procentach.
Super, bardzo nas to cieszy. Yy, powiedz mi, jak nagrody?
Szczerze mówiąc, nie spodziewałem się aż takich dobrych nagród, bo z tego, co wyczytałem, mniej więcej za pierwsze miejsce są myszki, za drugie słuchawki, za trzecie klawiatury, tak. I, i w momencie sprawdzenia marek i, i konkretnych modeli stwierdziłem, że no, nagrody przerosły moje oczekiwania, więc nagrody jak najbardziej na plus.
Super. Z tego, co zauważyłem, idzie wam znakomicie, idziecie po złoto. Powiedz mi, czego w takim razie mogę wam życzyć w przyszłości?
Good luck and have fun.
I tego właśnie wam życzę. Dzięki bardzo.
Dzięki.